Dzień dobry, dobry wieczór. Witamy serdecznie. Ja tutaj jestem z kolegą Michałem. Idziemy zobaczyć. I wiecie co? Michał nie wie, ale też mu dam TikToka do odbijania ryb. Będziemy sobie...
Teraz w sensie.
No, takiego... Zobaczymy, co będzie. O! Tutaj mamy slip. Jest ok. Slip jest, woda jest. Noc zapowiada się ciepła. Już czuję, że będzie fajnie. Gdyby nawet brało, nie brało. Z kolegą Michałem mówimy ahoj przygoda.
Ahoj przygodo.
Ahoj. Godzina 20:25. Sprzęt na łajbie ułożony i Michał mnie zaskoczył. Spójrzcie.
Ten wąs mnie jednym szczupakiem trząsł.
Wyciągnął pytoma. Wyciągnął pytoma. Ja mówię, co to jest? O, a pokaż cięcia.
To jest legendarny, legendarny burbot.
Pokaż cięcia. Jedno, tak.
No, to nie jedno.
A te wzdłużne takie, co to się ślizgał? Konsument. Proszę bardzo.
Konsument kustosz.
Kustosz. A tu... Dobra, no to będziemy powoli płynąć. Może coś połknie.
Oby.
Chyba normalnie
Ja wyjmę, bo mi ten prześwietla.
szok i nie dowie.
Zgasić latarkę.
To swoją zapal. <laughs> Szok i niedowierzanie. Mam nadzieję, że nie pierwszy, ale jaki ciepły.
Czekaj, bo mam tryb nocny, tam trochę się nie ruszać. Ciepły?
<laughs> Przegrzał się.
Ale jest elegancko.
<laughs> Słuchaj no koleś. <laughs> Po tatusia. Oj ty. I poleciał. Zaraz go mierzymy i łowimy, tak jest. Godzina, nie podamy godziny, żeby nikt nie wiedział, o której godzinie <laughs> biorą takie ryby. Mówiłem, że szczupaki, płyniemy na szczupaki, tak jest. Pięknie, pięknie, pięknie tutaj zawodnik był strzał, ale...
Strzał, nie? Aż się obudziłem.
O, wiedziałem, gdzie ustawić.
Kurwa, patrz, jaki flaga.
Ale...
Metrówka będzie, nie?
Yeah!
W pierwszym rzucie.
<laughs> Pięknie! Pięknie! Pięknie!
To będzie rekord chyba nawet. Może nie mieć. Może mieć ponad 110, myślisz?
Jeżeli dasz kroka tylko leciutko, żebym mógł się zmieścić koło ciebie, to będzie cudownie.
Ale strzelił.
Ale szczał!
Mi się nie chce spać, nie?
Haha, już się obudziłeś? Yeah!
Zobacz, jak jedzie.
Nie na darmo my tu walczymy. <laughs> Wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem. Na fali ryba wali.
No jak?
Będzie rekord.
No, może być.
Będzie rekord. Jest. Jest. Ja tutaj, Adaś, trzymaj się. Trzymaj się. Chłopie. Powoli, powoli. Uj, nie o dziobówkę!
No, że on tak chodzi, no to co ja mam mu?
Nie o dziobówkę.
Jebany. Kurwa, jaki silny. Jeszcze takiego szczupaka silnego to... Chodź tu, kurwa.
Ale ma power. Kuźwa.
No takiego silnego jeszcze nie miałem, nie? On ma 120.
Ja!
120 to jest.
Ja! Ja! <laughs>
To jest 120.
Jest jak byk. Jest jak byk. Ja. Chodź tu do mnie, mały.
Dobra, dalej.
Chodź tu, mały.
Ja pierdolę!
Ja pierd...
Ja pierdolę! Co za akcja!
Jest! Jest!
Ale kaban, co?
Ale cała noc i zobacz jakie.
I nic. I na szczupaki płyniemy.
Jest! Ja mówię, chodź na szczupaki. A ty nie, do domu, do...
Ale musiałem gumę najpierw urwać, żeby się poświęcić.
Jest!
Dobrze, co?
Ale cuda! Ale byk, kurwa, rekorda masz.
Dawaj miarę.
Czekaj, już szykuję wszystko.
Ja pierdolę, jaka ryba, ty.
Ale jaki kolos, daj mi tylko spojrzę na niego.
Ale jaki ma karczycho, nie?
Pokaż.
Zobacz to, nie?
Jo! <laughs>
<laughs> Co za pyda, nie?
Tu nie trzeba Szwecji.
Nie trzeba Szwecji, no Holandia też jest.
Ja, ale masz rekorda, ale grat.
Wagowo na pewno, 120 nie ma chyba, nie?
Boże, jaki on jest gruby.
120 nie ma, ale rekord będzie ponad 110.
Ale smoczycho.
No.
Widzę. Czekaj. No, uwolnić orkę 3. Czekaj, tak, jedziemy. Jedziemy. No. Ile centymetrów?
Nie ma 120.
Nie ma 120, ma 100.
Ale musi być jeszcze 120 do pobicia, 118.
Jeszcze musi, ale smok, smoczycho.
Ale ma karczycho, co?
118.
Ale już się wyrywa.
Oddychaj mało, oddychaj. Już idzie, już idzie. Aaaa! To co?
Mieliśmy po szczupaku złapać, jeszcze ty musisz złapać.
Nie mam takiej dużej gumki. <laughs> Gratuluję.
Nie no, fantastycznie, chociaż coś, nie?
Obudziłeś się?
Chociaż 118.
Obudziłeś się?
<laughs> Obudziłem się już.
Super.
O.
Dobra.
Ja pierdzielę, nie?
I na tą gumę, zobacz.
A ta guma już złapała swoje, nie?
Konkretnie. Pa. Pokaż jeszcze. Tej. Weź ją tak, weź ją to pociągnij. O, z drugiej strony. O, tam gdzie strzały ma największe. O właśnie. Widzę. I oto właśnie, proszę bardzo, to jest ten drań. To jest. I oto właśnie, proszę bardzo, to jest ten drań. To jest ten drań.
To jest oszustwo.
Jeszcze raz gratulacje.
Po 24 godzinach. <laughs> Po 24 godzinach.
Nie no, po 13. 14.
Czekaj, czekaj.
16. No 16.
Po 16 godzinach możemy powiedzieć, podsumować to krótko. Szczupak,
Król wód.
król wód, metr 18,
Nie 20.
nie 20, 20 został na później.
Tak, ale był krótko, lekko zniżony krzywo.
Sandacz 75. Jednym słowem, pioneczka, piąteczka, dziękuję.
I dla szefa bez klimatyzacji.
Bez klimatyzacji, przecież masz kolana zmarznięte. Jak trzymałem dłoń na twoich kolanach, masz zimne kostki, kuźwa.
No.
Na razie.
<laughs> Ale zostawmy to bez komentarza.
Na razie. Pa.
Żegnam.